Uniwersytet Zielonogórski jest w tym roku gospodarzem Zachodniopomorskiego i Lubuskiego Salonu Maturzystów. Co roku nasze spotkanie miały charakter analogowy. Spotykaliśmy się w rzeczywistości. Niestety ze względu na sytuację pandemiczną w tym roku zapraszamy do odwiedzenia naszych stoisk Uniwersytetu Zielonogórskiego w wersji wirtualnej. Zapraszamy zwłaszcza, że w tym roku Uniwersytet Zielonogórski będzie obchodził swoje 20-lecie istnienia. To już 20 lat, kiedy od 2001 roku z połączenia Politechniki Zielonogórskiej i Wyższej Szkoły Pedagogicznej utworzony został Uniwersytet Zielonogórski. Obecnie Uniwersytet Zielonogórski kształci na ponad 60 kierunkach, stąd oferta dla maturzystów jest niezwykle szeroka. Na pewno znajdziecie coś dla siebie, jeżeli interesujecie się techniką, matematyką, prawem, być może chcecie być przyszłymi lekarzami. Zapraszamy serdecznie do Uniwersytetu Zielonogórskiego. Uniwersytet Zielonogórski jest największą uczelnią w naszym regionie, stąd mamy studentów zarówno z północnej części województwa, jak i z południowej, ale również z wielu innych zakątków naszego kraju. Myślę, że studia na Uniwersytecie Zielonogórskim na pewno spełnią Państwa oczekiwania. Serdecznie zapraszamy do Uniwersytetu Zielonogórskiego.